Hej ludzie, Paziu tutaj. Dzisiaj odpowiem na pytanie, dlaczego Legends of Heroes Trails of jest serią, która zdobywa na popularności. Jest to pytanie od @tabthis1070. Dzięki za pytanie. Kiedyś, jak byłem na jakiejś imprezie branżowej, piłem z twórcą, z projektantem pewnej gry, dość znanej, polskiej. I on mi powiedział: Paziu, jeżeli chcesz dobrze zaprojektować grę, to musisz się pozbyć marzenia zrobienia wielkiego RPG, w którym będzie połączenie technologii i magii. Bo to się nie uda, to jest zbyt zaawansowane, zbyt upierdliwe i to jest marzenie nerda piwniczaka. Wiecie, co jest śmieszne? Że Falcom Nihon, czyli twórcy tej, można powiedzieć, niszowej serii, no bo zobaczcie, to wygląda jak gra z PSP. Bo to jest gra z PSP. Bo te dwie gry z sagi Crossbell i wcześniejsze Sky to były RPG wydane na PSP i potem przeportowane na wszystko. No na te dwie czekaliśmy mnóstwo czasu. Ale właśnie tu jest magia Falcoma. Im się udało zrobić historię, która jest połączeniem technologii i magii. Ale dlaczego im się udało? Dlaczego małemu studiu, które ledwo co przeżyło podkupywanie przez Square pracowników, udało im się to zrobić? Bo podeszli do tego z całym sercem i wykorzystali to, co mieli pod ręką. Czyli przedstawienie świata, rozpisanie świata, dialogi i postacie. Bo tutaj setting, to, że technologia łączy się z magią, że w magicznym świecie odkrywają prąd, internet i inne rzeczy, to nie jest tylko tło. To jest zastanowienie się do samego dna, do samego korzenia tej sprawy. Jakby to wyglądało, jakby w magicznym świecie nagle ktoś odkrył technologię. No nie nagle, bo to jest rozpisane. I to jest najbardziej fascynujące w tej serii. Słuchajcie, mamy tutaj 10 gier w serii. Plus jeszcze dwie w Japonii, które są wydane i które teraz czekają na wydanie u nas. I te 10 gier ma historię, która jest połączona ze sobą. I to do takiego stopnia, że jest seria, gdzie kończy się to wszystko wielkim wydarzeniem i w kolejnej serii inne postacie reagują na to wydarzenie. To jest mniej więcej tak, jakbyśmy To jest tak, jakbyśmy w Wiedźminie dwójce nie mieli przeskoku do trójki, tylko mielibyśmy na przykład grę, która pokazuje z oczu Nilfgaardczyka albo z innych oczu, jak wygląda cała sytuacja. I to są właśnie gry Trails of. One pokazują sytuację. Bo tutaj świat nie jest rozpisany tylko jako plik w Excelu, jak na przykład Final Fantasy XVI, bo ci babka powie, tutaj to się dzieje, to się dzieje, tutaj to się dzieje. Na twoich oczach. Często zwykli sklepikarze ci komentują. Często masz tak, że kobieta prowadząca sklep, do której przychodzi, wymieniasz materiały, czy kupując materiały, ona ci mimochodem powie, że się boi o swojego syna, czy jej syn znajdzie kogoś. I ta historia się dzieje w tle. Rozumiecie? Robicie jakiś większy quest, wracacie do tej kobiety i coś się innego stało. Ale dlaczego Nihon, a nie CD Projekt, nie Bethesda, nie BioWare, nie inne firmy, które robią duże RPG, zrobiły coś takiego? Bo po prostu wiedzieli, na czym stoją. Wiedzieli, że nie mogą pójść w grafikę. I większość dialogów, słuchajcie, w tych grach nie ma nagranych głosów. Co dla większości z nas jest wadą. I to jest irytujące na początku, ale kiedy zobaczysz, że te wszystkie dialogi się zmieniają, że one reagują na historię, która się dzieje wokół ciebie, to sprawia, że te dialogi są o wiele bardziej żywe, o wiele bardziej tworzą iluzję żywego świata niż to, co zrobiła Bethesda w Falloutie 4, gdy nagrała wszystkie kwestie bohatera. I to jest fascynujące w tych grach. Ostatnio rozmawiałem z Krzysiem, z moim kumplem z pracy, i on mi powiedział: Maciek, gram najnowsze Reverie, ale niektóre rzeczy zapomniałem. Chętnie bym sobie znowu dowiedział, co mnie minęło, ale boję się, że będą spoilery. Bo ta historia, słuchajcie, bo te RPG, mimo że wyglądają jak wyciągnięte z emulatora PSP, to w pewnym momencie, jak już się wciągniecie te gry i naprawdę dacie im szansę, to to kliknie. Wiecie, jaką miałem radochę, gdy w którejś części przychodzą mi bohaterowie z poprzedniej gry?
Albo mniejsi bohaterowie poboczni. I widzę, jak ich losy się potoczyły, jak ta cała historia się rozwija, do czego ona prowadzi. I słuchajcie, to jest te ponad 10 gier, to jest 70% historii. Czyli całkiem możliwe jest, że finał tej całej sagi poznamy dopiero na PlayStation 6, jak nie 7. To jest kosmos. To jest... Dla mnie osobiście to jest po prostu cudo narracji. Że to wszystko ma sens. Oczywiście zdarzają się części, które są troszeczkę... mają gorszą fabułę, jak na przykład czwarte Cold Steel, ale wciąż to wszystko buduje do tej jednej narracji. I to jest cudowne. I ludzie się na tym poznają. Nawet jeżeli zobaczycie recenzję tych ostatnich części, nawet Reverie, to waha się to od zachwytu i powiedzenia, że to jest najlepszy JRPG, jakiego facet w życiu grał, a goście, co na przykład zaczęli od tej gry, to powiedzą, Boże, co to za syf. Ja jestem w tej pierwszej części, bo dla mnie osobiście ta seria jest serią wybitną. Nawet trudno przekazać, jaki to jest wielki ogrom. Kiedy czytasz głupie książki i opisują one wydarzenia, które się stały, albo wydarzenia, które są o firmie, która powstała, bo ludzie odkryli jakąś nową technologię, bo upadły wielkie imperia, bo mniejsze państewka szybciej zrozumiały, na czym polega technologia, jak łączyć technologię z magią i do czego to doprowadza. I widzimy w kolejnych sagach, widzimy inne miejsca, jak one zaadoptowały, do czego doprowadza to bohaterów, jakie szalone wydarzenia się wydarzą i jakie oni wzięli wybory, które będą miały wpływ nierzadko nie tylko na nich. I to jest po prostu magia tego epokowego dzieła, bo wątpię, aby ktoś oprócz nich porwał się z taką motyką na tak olbrzymie słońce. Bo ostatnia seria RPG-ów, która starała się mieć jakąś spójną narrację jako taką, to była Ultima. Ja wiem, zaraz mi powiecie, że Mass Effecty są, że są inne, ale mi chodzi o to, że jeden bohater, jedna spójna historia przez więcej niż 3 części. To była tylko Ultima. I ostatnia Ultima, chyba 9, to jedna z najgorszych zakończeń historii, jakie pamiętam.
To była tragedia i o Ultimie to mógłbym klnąć jak szewc. I właśnie i to jest ten sekret, dlaczego Trailsy są tak popularne. Bo stawiają na narrację. I kiedy wtłoczysz się w tą narrację, to zrozumiesz ich wielkość. I ludzie je rozumieją, bo tutaj muszę być wdzięczny, bo NIS America, czyli studio, które wypuszcza JRPG na zachodzie, bardzo mocno uwierzyło w tą serię. I przejęło, i wydaje często te RPG, stara się nadgonić wydania japońskie i za to jestem im wdzięczny. I poza tym spróbujcie, ale nawet chciałbym, żebyście spróbowali, ale to jest trudne do tak powiedzenia ad hoc, kiedy byście musieli kupić grę na Steamie albo na Gogu, czyli Trylogię Sky, i potem dopiero na konsolach przejść resztę. Ale naprawdę warto. Mam nadzieję, że odpowiedź była satysfakcjonująca. A jeżeli chcecie, żebym odpowiedział na inne pytania, to piszcie w komentarzach z dopiskiem temat. Trzymajcie się. Cześć.